Dobry wieczór, a zaczniemy od gali UFC 312 w Sydney. Tam były dwie walki mistrzowskie, rywalizacja pań i panów. W walce wieczoru walka Strickland-Du Plessis. No i nie był to szczególnie porywający pojedynek, ale za to czwarta runda. Wszyscy tam widzieli ten mocny prawy Dricusa, no i złamany nos Stricklanda. Panowie spotkali się później jeszcze po gali, tam za kulisami, porozmawiali, podali sobie ręce, ale wspominali cały czas właśnie ten cios, cios dochodzący. Przyznał też Strickland, że złamał nos w 6 miejscach. Jest tak złamany, że łatwo go będzie na szczęście nastawić. No i Du Plessis odniósł się właśnie z szacunkiem, z kulturą, ale w podobny sposób rozmawiał też ze swoim byłym rywalem, z Israelem Adesanią, z którym kiedyś mieli panowie burzliwe relacje. Jednak w ostatniej walce Adesanya został znokautowany. To już jego trzecia porażka z rzędu. Mimo to Du Plessis zapewnia, że Adesanya nie ma co się tym przejmować. I Joanna Jędrzejczyk walczyły ze sobą dwukrotnie. Jedna walka to też była tak dobra, że została okrzyknięta walką roku. Pamiętamy to doskonale. I teraz przecież w Sydney Zhang Weili też walczyła. Zobaczymy za chwilę. Świetnie się bawiła, świetne przedstawienie, ale co więcej, teraz Zhang obroniła pas kategorii Strickland, ale no nie zazdrościmy chyba temu panu, który znalazł się w worku treningowym. Magomed Ankalajew jednak szykuje się teraz do pojedynku z rynku ze mną. Chciałbym go zranić tak mocno, jak nigdy wcześniej żadnego innego rywala. Tak to podsumowuje Ankalajew. Z kolei 14 marca zobaczymy w oktagonie już tutaj na gali po to, aby wyprowadzać jak najmocniejsze ciosy. Damian Janikowski zaś opowiada o tym, jak porażki ukształtowały go jako zawodnika. I taki medal Damian Janikowski przecież zdobył, przypominamy, to brąz w zapasach z Igrzysk Olimpijskich w Londynie. Teraz już myślimy o gali FEN. FEN w Częstochowie 1 marca, Wawrzyniec Bartnik kontra Jacek Jędraszczyk. I panowie spotkali się już twarzą w twarz i to podczas meczu Rakowa. Spoglądamy na profile zawodników, którzy są aktualnie. Czas na kolejne teraz nagranie z cyklu Jak pokonać ciężkiego, jak pokonać Adriana Bartosińskiego. No to Robert Ruchała i Jakub Wikłacz.
Na lewą, baranie.
Na zakończenie spoglądamy jeszcze na profile naszych polskich pięściarek. Laura Grzyb w Paryżu zaczęła już myśleć o tym i przygotowywać, ale przygotowania trwają, mamy na to dowody i to w większej grupie kobiet, więc cieszą nas takie obrazki, że kobiety też potrafią się bić i osiągać takie sukcesy. Powodzenia życzymy i panom, i paniom, a ja dziękuję za uwagę w social mediach.